Siemano, mamy rano, witam Was w kolejnym odcinku. Odcinek z azotów oraz wysiewania PK. Na początku mogliście zauważyć, nagrałem dla Was taki przejazd tutaj okolicznej spółdzielni. Zetorek, stare Volvo oraz Ursus 1614. Rozsiewają nawozy odkąd ja żyję i pamiętam tylko i wyłącznie Ursusami i jakoś plony tak samo mają jak wszyscy, więc pamiętajcie, nie marka, nie kolor rozsiewacza oraz traktora daje plony, tylko tutaj i odpowiednia klasa ziemi i przede wszystkim pogoda. Dzisiaj jesteśmy u brata na działce o powierzchni 25 hektarów. Mamy przed sobą nawóz PK o zawartości 1632 oraz 11,8 CaO i SO3 8% siarki. Tak więc czemu tak późno PK? Ponieważ nie było pogody, PK przyjechało jak był mróz i dodatkowo już chyba zaczął padać śnieg, już teraz nie pamiętam jak to było, ale po prostu było zimno i nie bawiliśmy się w rozsiewanie, bo ani to umyć, ani potem co z tym zrobić. I wysiewamy tutaj tak doraźnie PK. Ja u siebie wczoraj na jęczmieniu właśnie z bratem wysiałem właśnie PK w ilości 110-115 kg na hektar oraz 150 kg saletrosanu, niecałe 40 kg azotu idzie na zboża w granuli oraz te tutaj trochę siareczki, która jest zawarta w saletrosanie. Myślę, że jak na ruszanie wegetacji, bo teraz ma być zimno, będzie wszystko ok. Wczoraj i przedwczoraj pogoda piękna, dosłownie wiosna, rano mróz, ale w dzień po prostu było przyjemnie. Dzisiaj od rana jest strasznie zimno. Nie wiem, czy mamy z plus 5 na plusie, chyba nie, bo jak rano jechałem o 6:40, to mieliśmy 0 stopni. Tak więc taka sytuacja u nas. Pogoda się odwróciła o 180 stopni. Z wiosny robi się nam z powrotem zima, ale azoty trzeba wydać. Dlaczego? Zaraz wam to powiem. Powinno się. Należałoby, wypadałoby wydać azot. Dlaczego? Tak ogólnie dzisiaj z ładowarki, bo już trochę lepiej się czuję, dużo, dużo lepiej, ale jest zimno, jak wspominałem, i nie chcę, żeby gdzieś mnie owiało, żeby znowu potem nie zdychać cały tydzień.
Bo praktycznie można powiedzieć, że od piątku, od czwartku, dzisiaj jest czwartek, już jest lepiej, 2 dni jest, no da się żyć po prostu, bo przedtem to głowa taka była. I dlaczego z tym azotem? I ogólnie, czy w tym roku jest sraczka azotowa? W tamtym roku wszyscy dosłownie jakby mieli jakieś zapalenie, za przeproszeniem, z tym azotem się, no srali się ludzie, kto będzie pierwszy zdążył przed sąsiadem. W tym roku wszyscy jakoś tak na spokojnie podeszli do tematu, z chłodną głową, bo to powiem wam tak, dzień w tą czy w tą, czy robi jakąś różnicę? Mi się wydaje, że nie. U nas niektórzy jeszcze nawet nie zaczepili rozsiewacza, bo są tacy gospodarze i oni dadzą nawóz, podejrzewam, jak wyjdzie to ciepło za tydzień, za dwa. I powiem wam tak, jeżeli będzie woda, to czy zrobimy to teraz, czy za tydzień, czy za dwa, to efekt będzie porównywalny. Wiadomo, ja jestem zwolennikiem, jak i pewnie większości z was, żeby ten azot wydać prędzej, ponieważ jest jedna zasada, której trzeba przestrzegać, że to azot ma czekać na roślinę, a nie roślina na azot. Tak to wygląda, przynajmniej w rzepaku. W zbożach temat, jeżeli mamy dobrze rozkrzewione plantacje, możemy sobie troszkę go zaniechać, ale nie, tu chodzi o nie to, że nie dać nawozu, tylko ograniczyć tą dawkę startową do minimum, aby po prostu zasilić, żeby te roślinki nie głodowały, nie czekały po prostu na azot, tak? Ja sobie tak logicznie myśląc, w tym roku taka strategia jest, rzepak jeszcze jest nierozlany, została końcówka na mojej działce około gdzieś chyba 6 hektarów, a tak ogólnie już te 160 hektarów praktycznie jest oblane. Można powiedzieć, że rzepak jest zamknięty, tylko wczoraj wydarzyła się taka sytuacja, że wczoraj bratu zaczęła pompa stukać już w nocy, jak kończył działkę 46 hektarów, zjechał na moją, jeszcze tam 3000 litrów rozlał, no ale po prostu trzeba wyciągać pompę, bo chyba gdzieś zaworek, który się rozwalił, są stuki. Ciśnienie trzymała do końca, ale to jeżeli są jakieś odgłosy wydobywające się, to trzeba po prostu zareagować, rozebrać, naprawić, żeby nie narobić sobie większych kosztów, bo jeżeli coś stuka, coś się popsuło, może się oderwać i uszkodzić dalszą część, na przykład maszyny, czy to w naszym przypadku pompę od opryskiwacza. I teraz tak, 150 kg razy 1,20 razy 26 to jest 39 kg, jak liczyłem. I tak wysiewamy 150-155 saletrosanu, więc taka dawka startowa. Zboża są ładne, wykrzewione, ładnie przezimowały.
W większości, w około 95% mamy plantacje zasiane przede wszystkim wcześnie, czyli rozkrzewione są i nie potrzebują nadmiernego krzewienia, więc taka dawka startowa 39 kg po 40 moim zdaniem jest optymalna, żeby te rośliny nie głodowały. Zanim brat dojedzie z RSM-em, to w RSM-ie będzie praktycznie druga dawka, 200 litrów, czyli 200 razy 1,26, buforujemy, ile to jest? Podejrzewam, że około 60-58 kg, ale sprawdzę to kalkulatorem. Dokładnie sobie przeliczyłem teraz, żeby Was nie wprowadzać w błąd, czyli 200 litrów razy masę RSM-u, czyli 200 razy 1, 2 razy 1,26 to jest 2,5 razy 26 to wychodzi około 65 kg, plus 39 mamy 104 kg, można powiedzieć w takich dwóch dawkach. Wiadomo, u niektórych roślin ta dawka się złączy jako jedna łączona, ale w RSM jest takim azotem, takim płynnym czymś, który działa stopniowo. Ma trzy formy, czyli amonową, azotanową oraz amidową. W naszym przypadku ta SK chyba ma więcej tej amidówki, ale to też jest do sprawdzenia, więc jeżeli ktoś chce, to zapraszam wpisać sobie do wujka Google, wujek Google wam wszystko powie. Więc myślę, że taka optymalna dawka, która rośliny będą miały, optymalną dawkę, którą rośliny będą miały do spożycia na pierwszy rzut, to będzie około gdzieś 60 kilo, 70. Myślę, że w zupełności to wystarczy, aby zasilić głód takich roślin wykrzewionych i nadmiernie ich nie krzewić. Lecimy zasypać brata i zaraz coś więcej dopowiem. Dzisiaj taki odcinek z kabiny, bardziej gadany niż jeżdżony. Dużo mam zapytań takiego typu, jaki nawóz na pierwszą dawkę. Wszystko zależy od zasobności, co mamy w glebie. Jeżeli jesteśmy pewni, że gleba jest zasobna w siarkę, chociaż w co wątpię, bo ostatnio z tą siarką to jest przynajmniej w naszym obrębie duży problem. Kto nie da nawozu siarką, nie ma pobierania azotu. Dlaczego? Bo <coughs> siarka po prostu powoduje, sprzyja pobieraniu azotu. I teraz tak, wiadomo, nawozy azotowo-siarkowe typu, nie wiem, siarczan amonu, on bardzo zakwasza glebę, ponieważ ten stosunek siarki jest tam, ten trójtlenek jest dość wysoki. No i on powoduje, że zakwasza. Saletrosan 2613 SO3 tak samo zakwasza nam glebę. Natomiast nawozy typu, nie wiem, tutaj mogę wymienić sulfan, on posiada, jest tak zbilansowany, że ma 24 chyba azotu Siarki nie pamiętam ile, z 11 coś, albo i może więcej, mniejsza z tym, ale ma magnez oraz wapń. Wapń to jest tak zwany, nie wiem, wypełniacz, otoczka granuli, jak zwał, tak zwał, która powoduje, że jakiś ten stosunek siarki i tego wapna jest zbilansowany, że nie wiem, czy mogę użyć słowa, że ten nawóz nie zakwasza nam gleby, bo praktycznie w większości nawozów zakwaszają glebę, więc określę to w taki sposób, że ograniczy nam zakwaszanie gleby do minimum, więc warto wybierać takie nawozy zbilansowane. Wiadomo, ich cena nie jest mała, kosztują bardzo dużo, jeszcze przy dzisiejszej ceny pszenicy 1000 zł, tam już dziewiątka z przodu jest 900 z hakiem. Nawozy poszły tak diametralnie do góry, że po prostu to się w głowie nie mieści i aż się odechciewa wysiewania tych nawozów, bo szczerze, aż szkoda, aż szkoda i na pewno to spowoduje, że ci, co nie mają zrobionych zapasów na jesieni albo na lecie, to po prostu będą cieli dawki, bo jak liczymy koszt, no to po prostu bania mała. I właśnie tutaj chciałbym też zwrócić uwagę na to zbilansowanie składników pokarmowych w nawozie. To jest najlepsze rozwiązanie, ponieważ każdy pierwiastek uzupełnia jakby siebie do pobierania i dodatkowo roślina lepiej to wszystko przyjmuje, uzupełnia się. No, szereg pierwiastków jest po prostu najlepszy, zbilansowany w granuli, no ale wiadomo, cena czyni cuda. Także no, tak to wygląda z mojej strony. No my stosujemy saletrosan, bo jest dobre działanie po nim. Siarka z azotem przede wszystkim. Teraz tak, nie zakwasza gleby, cena, cena, cena nawozu, ale jeżeli ktoś systematycznie wapnuje swoje gleby, to może siarczan amonu sypać co roku w ilości 600 kg, tam tona wapna co roku, czy tam co 2-3 lata 3 tony i jest wszystko, powiem wam, w normie. Tak się kiedyś robiło najtańszym kosztem i tak dalej w większości gospodarzy robi. Po prostu kwestia, nie wiem, mentalności, uznania, jak kto woli, no jednemu granula nie pasuje, nawóz bardziej jest, nie wiem, pylisty i to też człowieka odrzuca do zakupu. No są różne typy, tak samo jeden jeździ Case'em, drugi Fendtem, John Deere'em, a inni jeszcze Ursusami. Także tak to wygląda z mojej strony. Nie będę się rozciągał tutaj na ten dzisiejszy temat, bo ja nie jestem ekspertem. Ja powiedziałem, ja robię vlogi z tego, co ja robię, czyli z gospodarstwa. Nie jestem jakimś alfa i omegą, który chciałby się wymądrzeć. Po prostu przekazuję to, co wiem, co potrafię robić, jak wygląda dzień na gospodarstwie. Także co?
Na dzisiaj temat taki, można powiedzieć, że się wyczerpał, chyba że coś więcej będę chciał powiedzieć, to wam to dogram. Ale mi się wydaje, że z dawkowaniem powiedziałem, dodatkowo jaki azot, jakie dawki, ile azotu i oraz z tym zakwaszaniem gleby rozjaśniłem. Także starczy na dzisiaj. Nara! Ale na tłumiku cichutko chodzi, masakra. W ogóle go nie słychać. Jakby zachodni był. To jeleń głośniejszy już jest. Ja mam przerwę na bułkę. I zaraz na kawę. Siemano, mamy nie rano, witam was w sobotę, 6 marzec, godzina 15:50, dopiero jadę do roboty. Co to się stało, Szoko, że ty dopiero w sobotę o tej godzinie jedziesz do roboty? A od rana, czyli od 8:30 wraz z bratem byłem na odnowieniu kursu na opryskiwacz i do tej pory się zeszło. Chyba kurs trwał do dziś około godziny 14:30, wiadomo, obiad w domu, chwilę musiałem posiedzieć, wypiłem kawę, no i jadę do pracy. Po prostu jadę do taty na gospodarstwo. I co będziemy robić? Co będziemy robić? No co? Tak o, mam dla was taką wiadomość, że azoty są rozdane, jeżeli chodzi o granule na pierwszą dawkę. Wszystko poszło w ilości 150 kg saletrosanu, czyli plus minus około 39-40 kg czystego składnika. I dodatkowo na rzepak poszło 260 kg saletrosanu plus RSM. I teraz na zboża wczoraj brat wylał baniak RSM-u, ale zrobiła się u nas zima, odczuwalna jest 0. Na dworze jest bardzo nieprzyjemnie, jest wiatr, który też nie sprzyja rozlewaniu RSM-u, ponieważ rozbija krople, a rozbicie kropel na mniejsze powoduje w większości u roślin później przypalenia, poparzenia tak zwane to się nazywa, bardziej fachowo, tak mi się wydaje. I na chwilę obecną wstrzymujemy się, bo na 2 tygodnie zapowiadają u nas zimno, zimno, więc wstrzymujemy się na chwilę obecną. Potem ma coś padać, jakby nie było, Dawka startowa, naruszenie wegetacji, te 150 kg saletrosanu. Wydaje nam się, że po prostu wystarczy. Rok rokowi nierówny jest zawsze. W tym roku trochę inaczej, zawsze na chama robiliśmy, a teraz trochę tak żeśmy wyśrodkowali to i ta druga dawka, czyli jako pierwsza też łącznie, bo to saletrosan RSM to w zbożach będzie jako pierwsza dawka, no ale teraz to wyjdzie jako dawka dzielona, albo po prostu jako pierwsza dawka granula, druga RSM. No i tak to się prezentuje u nas. Jadę po Ursusa 1014. Tata miał tam odczepić beczkę i umyć, bo wiadomo, jak się wozi RSM gdzieś z wierzchu, zawsze się to obleje. Bo zabieram małego Ursusa do rozsiewacza do wapna. I oto taka sytuacja, jadę zaczepić rozsiewacz, zmienić talerze, bo rozsiewałem wapno granulowane nim, czyli ten adapter będę musiał zmienić i talerze przesmarować, zaprowadzić do brata na gospodarstwo i nie wiem, czy to się dzisiaj uda wykonać. Jutro jest niedziela, dzień wolny, bo jak przyjdzie sezon, to jak wiecie, że my w niedzielę nie próżnujemy, pracujemy, aby podgonić robotę, dlatego póki jeszcze możemy, trochę ta robota tak w miarę przez tydzień sprawnie poszła, więc niedziela będzie luźna, jest dalej wolne. A w poniedziałek rano muszę sprawy służbowe pozałatwiać na mieście, bo tam parę wypadło rzeczy do zrobienia. I będziemy, jeżeli nie popada, rozsiewać te wapno, ten wózek wapna. No i na nowej działce i oraz po orkach pod groch ile zostanie. Także do usłyszenia i widzimy się gdzieś po prostu później. No i co? Dzień zaczął się ujowo, no dlatego, że mały Ursus już nie zapalił. Późno do roboty, dzień stracony. Musiałem zaciągać niedźwiedziem małego Ursusa. Beczka odczepiona, tata ją umyje, właśnie myjkę rozkłada, a my lecimy na drugie gospodarstwo porozsiewać, zaczepić, zatankować małego niedźwiedzia, przesmarować, zmienić talerze. Mam nadzieję, że do... Chciałem powiedzieć zachodu słońca, ale nie ma słońca, że do wieczora uda się... Kurde no, zanim się ściemni, to po prostu to zrobię. No i dobra, zajechaliśmy na gospodarstwo. Tutaj stoi rozsiewacz. Tędy nie wyjedziemy, ponieważ jest za stromo. Jakbyśmy zjeżdżali, to z tyłu te przekładnie i ta rura mogłyby po prostu zahaczyć, albo i nawet się oberwać. Dlatego musimy go przeciągnąć. Ale ja nie wiem, czy ja z tym bolącą nogą sobie poradzę. Nie będę musiał zadzwonić po chłopaków.
Spróbujemy. Człowiek się naszarpał i teraz boli. Dobra, na koło idzie jakoś. Nie ma tragedii. I cofamy. Ale boli ta noga, masakra, mówię wam. Tragedia. Dobra. Nie w tą stronę, kurde. Jakie uparte, kurde. Uwielbiam. Składamy kółeczko i jedziemy na warsztat.
A więc standardowa czynność, czyli zakładanie wałka. Trzeba zdjąć górny zaczep, bo gdzieś na uwrociach, na dołkach może wejść niepotrzebnie nam wałek i spowodować zgięcie. Talerze, te, które ostatnio zmieniałem na łopatki, na talerze do nawozu. Ten adapter trzeba wymienić do wapna. No i nie zanudzam Was, nie przedłużam, bo to było w ostatnim odcinku, w ostatnim, niedawno robione, więc nie będziemy się dublować aż tak często.